Lokomotywy klasyczne i komputerowe. Serdecznie witam Państwa na moim kanale. Jak zwykle jesteśmy na zasiadce Poznań-Górczyn. Tu mamy klasyczną lokomotywę. Jaka jest różnica prowadzenia pociągów lokomotywą klasyczną a lokomotywą komputerową? Otóż bardzo duża. Na lokomotywie klasycznej za wszystkie czynności związane z ograniczeniem zużycia energii, ograniczeniem zużycia paliwa, z utrzymaniem prędkości, z przyspieszeniem lub zwolnieniem odpowiedzialny jest bezpośrednio maszynista. On po prostu wszystko to musi ręcznie, dosłownie regulować na nastawniku jazdy. Natomiast w lokomotywach komputerowych maszynista tylko zadaje polecenie, ustawiając joystick tempomatu na odpowiednią prędkość, a lokomotywa już przy pomocy komputerów, oczywiście przedtem były tam zadane parametry danego pociągu i on sobie, ten komputer, będzie wybierał i prowadził pociąg. Satysfakcja z prowadzenia na komputerowej człowiek nie jest zmęczony tak mocno, a tutaj o prowadzeniu pociągów na klasyce decyduje maszynista i satysfakcja z przyprowadzenia pociągu na plan na klasycznej lokomotywie jest o wiele większa. Po prostu ja potrafiłem wykorzystać możliwości tej lokomotywy do maksimum, że ten pociąg przyprowadziłem na czas oraz po prostu też bardzo mało energii zużyłem, bo po prostu profile linii brane pod uwagę, wszystko, że na rozpędzie długo człowiek jechał. Oczywiście kontrolując czas przebiegu między stacjami tak, aby po prostu być na plan na każdej stacji. No proszę Państwa, czy mnie piękny widok. Klasyczna spalinówka SM42 zwana Stonką oraz EU07 lub EP07 zwana siódemką z trakcji elektrycznej.
Nie, to jest ten bombardier. No, drugi bombardier.
Ale piękny. Piękny.
A to jest z tego, ze Swarzędza.
Ja
Bo to nie jest montownia, to jest zakład produkcyjny.
Tak, tak.
No.
Tak, panie dyrektorze. Pod wszystkie maszyny.
A tu jadą części zamienne w tym, nie?
Ja już widzę.
No.
Tak. Tak, panie dyrektorze, to wysyłane te części zamienne.
A kiedy jeszcze większa była satysfakcja z przyprowadzenia pociągu?
Ale nie gadaj, nie gadaj, bo mi pieprz.
Oczywiście wtedy, jak po prostu zabrakło na przykład EP08, które rozwijają prędkość 140 na godzinę, a prowadziło się lokomotywą EP07 lub EU07, co wtedy pod uwagę się brało?
Załadowane do resoru wyprostowane.
Grubość obręczy. To była bardzo istotna sprawa. Mając taką lokomotywę, która miała odpowiednio grube obręcze serii EU 07 lub EP07, można było również ten pociąg, który rozwijał prędkość 140 na godzinę, doprowadzić do stacji końcowej na czas. I wtedy naprawdę to była satysfakcja. Proszę Państwa, ekologia, i czy to nam się podoba, czy nie, no niestety, ale w przyszłości będzie się liczył tylko transport zbiorowy, bo jednak chodzi tutaj o zużycie energii, zanieczyszczenie środowiska. W takim przypadku tutaj akurat na trasie nie mamy żadnego zanieczyszczenia środowiska, jedynie pył, który unosi się spod torza. A jeżeli by tutaj w miejscu tych pociągów podstawić tiry, no tutaj naliczyliśmy 140 wagonów, to jest 140 tirów, zużycie paliwa, 140 kierowców należy do tego doliczyć, obsługa zwiększona. No jeśli chodzi o ruch osobowy, tam może z 300-400 osób w tych pociągach mijanych przejechało, to też jest około 180 nawet do samochodów osobowych. Ale patrząc tu na tą trasę, człowiek zastanawia się, jakie tu ważne pociągi, takie bardzo ważne, przejechały tą trasę.
Za mojej pamięci to tutaj jechał pociąg TGV francuski rozwijający 320 km na godzinę. No tu oczywiście nie jechał z taką prędkością. Jechał z odpowiednią do danego typu linii. Później legenda europejskich torów Orient Express się poruszał.
Masz?
Zabytkowe pociągi z Niemiec z turystami.
No bo to kurwa, to
Czemu? A ja, a odjechał, tak?
Ten odjechał, ale tu jakiś pojedzie szybki teraz. Weź na ton.
Kolega się zastanawiał, skąd wiem, że pojedzie pociąg szybki. Otóż na semaforze wyświetlony jest sygnał S2 wyjazdowym, to znaczy, że będzie pociąg przelotowy. A że tu nie kursują tym torem towarowe, tylko osobowe, to wiem, że to będzie szybki pociąg pośpieszny.
Misiu,